Witam Was z Hagi, z miasta płynącego. Dziś pokażę Wam lokalny przysmak. Jest to śledź w bułce. Takie haskie sushi. Ja normalnie śledź nie jem, a co dopiero tego. Wygląda źle, pachnie jeszcze gorzej, a jak smakuje? Tego dowiecie się za chwilę. Dobra. Smakuje jak coś innego, tylko polecam. Robert Makłowicz.
Witajcie, dzień piąty przed nami. Dzień zaczynamy od wizyty w Hadze. Ogólnie jako fan historii chciałem zobaczyć właśnie tu obecny Trybunał Sprawiedliwości, ale szału nie było. Haga, miasto oczywiście instagramowe, więc był Insta vibe. Parę głupich fotek, piwko i spacerek. I jedziemy dalej. Co? Na wybrzeże naprawdę robi robotę. Byliśmy na Monster Beach, jest to nieopodal Hagi. Bardzo fajna plaża, bardzo ładna, naprawdę fajny widok. Idealna plaża do windsurfingu, do kitesurfingu, no i do czegoś takiego, co oni nazywają motorami piaskowymi. Fajna rzecz, ogólnie 40 bodajże 9 euro kosztuje lekcja tego. Fajna zabawa, jak jest wiatr, jak już umiesz się tym poruszać, naprawdę fajnie można tym się bawić. No, temperatura Morza Północnego, no może kostek nie wykrzywiała, ale na kąpiel było jeszcze za zimno, więc tylko szybkie moczenie nóg. No i oczywiście jakiś drineczek w lokalnej knajpce i ruszamy w drogę.
Uda, choć piwo często ciepłe, a bułka bywa czerstwa. Gdy w serca gra muzyka, to wszystko da się przetrwać. Czy słońce, czy grad, taki świat, co ciągle biegnie, niedomknięty szyberdach. To tamtędy wpadło szczęście, cud miłości mimo pędu. Ktoś się również napatoczył. Otwórz buzię, zamknij oczy, może jeszcze pieniądz skoczy.
Szybka wizyta w Europorcie, największym porcie w Europie. Jest naprawdę olbrzymi. Zabudowania portowe zaczynają się jakieś dobre 30 km przed linią brzegu, więc ogromny, ogromny, ogromny port. No pewnie większość rzeczy, które skonsumujemy, które nie są z Europy, właśnie przepływa przez ten port.
Niebo się przeciera, gdzieś w oddali muza leci, choć środek nie jest złoty, nastrojów zbędne jest strojenie, by z błyskiem wokół stanąć, z pasją na życia scenie. Czy słońce, czy grad, taki świat, co ciągle biegnie, niedomknięty szyberdach. To tamtędy wpadło szczęście, cud miłości mimo pędu. Ktoś się również napatoczył. Otwórz buzię, zamknij oczy, może jeszcze pieniądz skoczy. Czy słońce, czy grad, taki świat, co ciągle biegnie, niedomknięty szyberdach. To tamtędy wpadło szczęście, cud miłości mimo pędu. Ktoś się również napatoczył. Otwórz buzię, zamknij oczy, może jeszcze pieniądz skoczy.
Na noc szukaliśmy noclegu w Vlissingen, ale no niestety przede wszystkim kempingi betonowe, ale no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Znaleźliśmy bardzo fajny, malowniczo położony kemping De Kukel w okolicach Brussel. Naprawdę fajne miejsce, w przyjemnej cenie, na super poziomie, jeżeli chodzi o sanitariaty i tak dalej. Także bardzo fajne miejsce, w którym mieliśmy okazję spać. No i to jest nasza ostatnia noc z tajemniczym motocyklistą.